Uroczyste zakończenie roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście oraz uhonorowanie uczniów z najlepszymi osiągnięciami w nauce było nie tylko okazją do nagrodzenia najlepszych uczniów, ale także podziękowania nauczycielom za trud, jaki wkładają każdego dnia w edukację dzieci i młodzieży.
Ten rok na pewno był pracowitym rokiem i każdy ma w tym swój udział. Przede wszystkim chcę podziękować uczniom za zaangażowanie, że chcieli właśnie opracować, żeby osiągnąć te wyniki, które wprowadziły ich tutaj dzisiaj po odbiór tych wyróżnień. Dziękuję również pedagogom, którzy wkładają dużo pracy, a ich przygotowanie świadczy o tym, że potrafią poprowadzić tych uczniów do osiągania jak najwyższych laurów i w nauce, i również w sporcie.
Na scenie pojawili się także mali aktorzy Szkolnego Teatru Kameleon ze Szkoły Podstawowej numer sześć, którzy zaprezentowali fragment spektaklu pod tytułem A niech to gęś kopnie.
Znajdujemy się oto na miejscu zbrodni. Ten spokojny na co dzień, nie wyróżniający się niczym kurnik, jeszcze kilka godzin temu wrzał, kipiał i bulgotał, niczym olbrzymi garniec pożywnej kartoflanki, w którym do pysznych kartofli dodano szczyptę zła, występku i niegodziwości. Jak czują się niedoszłe ofiary? Co czują? Tego nie wie nikt.
Wraz z zakończeniem roku szkolnego swoją pedagogiczną drogę kończą dwie wieloletnie dyrektorki, pani Danuta Skowrońska, dyrektor gimnazjum numer jeden oraz Grażyna Pleszczyńska, która sprawowała pieczę nad przedszkolem integracyjnym numer trzy.
Bardzo pięknie wszystkim Państwu dziękuję. Dziękuję również rodzicom za współpracę. Uczniom życzę dalszych sukcesów, a wszystkim Państwu dużo, dużo zdrowia, radości, optymizmu i niech nie spędza Państwu z oczu snu wizja kolejnych reform w edukacji. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dziękuję bardzo serdecznie.
Nagrodzono również uczniów, którzy osiągnęli najlepsze wyniki egzaminów, a także laureatów i finalistów konkursów przedmiotowych kutnowskich szkół. Na zakończenie prowadzący przekazał wszystkim zgromadzonym życzenia wakacyjne, a na scenie pojawiła się grupa cyrkowa Figielek ze szkoły podstawowej numer dziewięć.